Rozbitek kontra bezludna wyspa. Mam 100 dni, żeby przeżyć i zbudować najlepszą bazę na świecie. A to nasza wyspa, na której będziemy. Czy to my pokonamy wyspę, czy to ona pokona mnie? Och. Musieliśmy się chyba utopić. Rozbiliśmy się na wyspie. W skrzynce nic nie ma. Prawie zginęliśmy przez tego zombiaka podwodnego. Gdzie jest reszta załogi? Chyba przetrwaliśmy tylko my. Pomyślałem, co powinienem zrobić najpierw. Musimy jak najszybciej zdobyć sobie jakieś itemy, jakiś mieczyk czy coś, bo coś czuję, że te potwory z wody mogą nas bardzo szybko atakować. Noc może pierwsza być bardzo niebezpieczna. Niestety jedzonka też mamy mało, jedynie co nam zostało ze statku. Pozbierałem trochę zboża i rozmnożyłem krówki, żeby było więcej jedzenia na potem. Jak się już powoli rozmnażają, moim pierwszym achievementem będzie zebranie troszeczkę kamienia. Będziemy musieli się jakoś dorwać do żelaza w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że to szybko nastąpi. Możemy sobie na szybko zrobić crafting pozostałości statku. Może jeszcze uda nam się ocalić jakichś naszych przyjaciół. Może nie wszyscy zginęli. Siekierka, kilof. Mieczyk też będzie bardzo ważny tutaj, naprawdę. On będzie mógł nam uratować tak dupę. Ostatnim elementem zostało nam zbudowanie pierwszego domku, żeby się schronić przed nocą i potworami, które na nas czyhają pod wodą. Noc to był idealny czas na pójście do kopalni. W jaskini napotkałem kopalnię, żelazo, redstone, lapis, no i parę diamentów. Niesamowite są tutaj te jaskinie, te wszystkie zarośla, one dają taki klimat piękny. Boję się, jaki mają damage na hardkorze. Oni mogą mieć naprawdę pojebany ten damage. Nie chcę ryzykować. O kurwa! Przechodzenie Minecrafta na trybie hardcore jest troszeczkę dla mnie uciążliwe. O kurde! Mieczyk! Mieczyk! Fuck! Kuźwa! Pół sekundy zabrakło i by był koniec serii. Masakra, masakra. Tutaj jeszcze coś się Fuck! Gdzie? Chodź. Jakim cudem ja cię nie widziałem? Gdzieś z góry zeskoczyłeś?
A few moments later.
I tak po kilku dniach wziąłem się do budowy naszego pierwszego domku. Z materiałów, które miałem pod ręką, zbudowałem pierwszy szkic. To nie będzie nasz domek na stałe, bardziej taki pierwszy, potem ulegnie zmianie, prowizorka, żeby już nie mieszkać w piwnicy. O Boże! Zabrakło mi cegieł! Co ja pocznę? Dobra, mamy jeszcze troszeczkę. Będziemy musieli dorzucić za chwilę do przepalania.
Plan mam taki, że tutaj będzie okno, tutaj będzie wejście. Farmę nie wiem, czy zostawię w tym miejscu, możliwe, że ją przeniosę. Tutaj myślałem w tym miejscu albo w tym miejscu zrobić mały balkon, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w trakcie. A teraz musimy iść do kopalni w poszukiwaniu diamentów. A wiecie, co zdobyłem po drodze? Tak, obsydian. Jesteśmy o krok bliżej zrobienia enchantingu. Teraz pozostały już tylko diamenty. Nie wiem, czy ja tu powinienem się znajdywać. Czy to jest dobry pomysł, żebym tu był. Intuicja mi mówi, że kompletnie nie. Przypominam, że jak zginę, to koniec gry, a nie mam pojęcia, z czym mi przyjdzie walczyć, ani jak to jest mocne. Przez to, że nie grałem 5 lat w Minecrafta, czuję się, że mnie tu może wszystko zabić i jestem strasznie niepewny, wchodząc w każdą jaskinię. Gdy chciałem zrobić enchanting, doszedłem do wniosku, że przecież nie mamy trzciny, więc brakuje nam książki. A skąd mamy ją pozyskać? Zrobiłem to, co każdy prawdziwy Polak. Poszedłem na ryby. I po wielu próbach niestety się nie udało.
A few moments later.
W dupie to mam. Postanowiłem poszukać spawnera z myślą, że będzie tam książka enchantowana. Jest to jedyna szansa, żeby ją zdobyć, bo łowienie nam nie dało żadnych szans. Żelazo. O, jest spawner! Jest spawner! Teraz szybko to pójść zrobić, żeby mnie nie zaatakowały. Tam jest kolejny, ale dobra, na razie zajmijmy się tym, żeby mnie nie zabił. O, tutaj kolejny przyjaciel przyszedł. Chodź! Ciumć foku. I pytanie wielkie, czy będzie tutaj książka? Tak, jest książka. Po tych 5 dniach łowienia serio przechodziłem już takie załamanie nerwowe. Na szczęście udało nam się zrobić tą książkę. Mamy! Mamy go! I postawimy sobie go gdzieś już w domku, może u góry. Wstępnie niech będzie tutaj. A tak prezentuje się nasza wyspa w tym momencie. Dobra, pokażę wam, co się zmieniło w naszym domku. Tutaj zrobiliśmy wielką farmę, znaczy ja zrobiłem, ale wy mi towarzyszyliście. Idąc do góry schodkami, mamy nasz piękny domek, przynajmniej pierwszy domek. Jak zostanie ostatecznie, to zobaczymy. Wchodząc do środka mamy mały przedpokój z pięknym balkonem. Tam będzie jakaś zbudowana przez nas wyspa w przyszłości. Fajny cień daje nasz dom na morze. Idąc schodami do góry, mamy enchanting i tutaj będzie miejsce na nasz magazyn. Po drugiej stronie mamy znowu balkon ze szklaną podłogą, żeby widzieć farmę. No i też fajnym widokiem na przyszłe nasze budowle, które mam nadzieję powstaną. Powoli będziemy mogli się wprowadzać do naszego nowego domku. Napisz w komentarzu, czy taka seria Ci się podoba i czy czekasz na więcej.